Witam Cię, Maćku. Rozmawiamy z doktorem Maciejem Tygielskim, który kieruje w Instytucie Profilaktyki Społecznej i Resocjalizacji Uniwersytetu Warszawskiego Ośrodkiem Dokumentacji Historii Więziennictwa. To będzie rozmowa o Twoich badaniach, o tym, czym zajmujesz się naukowo tutaj w I P S I R U W. Zaczniemy może od takiego pytania, jak wygląda edukacja w polskich więzieniach, w polskich zakładach karnych?
Dzień dobry, Mikołaju. Rzeczywiście z tą sprawą edukacji zajmuję się ostatnio szczególnie intensywnie i muszę Ci powiedzieć, że edukacja w polskich więzieniach, jeden z głównych instrumentów oddziaływania penitencjarnego, pełni dwie istotne przynajmniej funkcje. Po pierwsze, kompensuje pewne zaległości edukacyjne, które mają skazani i to zarówno na poziomie szkoły podstawowej, bo zdarzają się też pozbawieni wolności, którzy są objęci obowiązkową edukacją, jak i w zakresie szkoły średniej. Ale drugi element tutaj jest taki, że także przygotowuje skazanych do zawodu po odzyskaniu wolności, no bo jest oczywistym, że możliwość pracy po opuszczeniu zakładu karnego jest jednym z kluczowych elementów społecznej readaptacji po, po odbyciu wyroku. I tutaj na kursach zawodowych w ramach centrów kształcenia ustawicznego skazani są uczeni rozmaitych zawodów, ale trzeba powiedzieć, że te zawody są dosyć konserwatywne. To znaczy ta oferta jest taka tradycyjna.
Mhm.
To są zawody krawca, ślusarza, spawacza, dekarza.
Czyli taki rynek pracy, jak powiedzmy był w dwudziestym wieku.
Zdecydowanie tak. Obsługa kasy fiskalnej również jest tutaj często reprezentowana. I o ile część z tych zawodów być może jeszcze przetrwa próbę czasu, pewnego czasu, o tyle ten kasjer już niekoniecznie. Dlatego wydaje mi się, że jest wielkim wyzwaniem dla systemu penitencjarnego, żeby tak tę ofertę edukacyjną stworzyć, żeby mogła ona przynajmniej trochę wybiegać w przyszłość, bo jeżeli zawodami przyszłości jest analityk danych, czy też specjalista z zakresu sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego albo big data, no to oczywiście ta oferta nijak się do tego nie ma. A jest też pytanie, jak w realiach penitencjarnych uczyć tego typu zawodów jak analityk danych.
Mhm. Rozumiem, no ale też nie, nie możemy sobie wyobrazić, że każdy w tej nawet W gospodarce przyszłości będzie analitykiem danych. Być może też ci ludzie w części nie mają takich kompetencji, żeby tego typu zawody wykonywać, a także może jakieś poszukujemy niszy, w których oni bardziej byliby dopasowani. To jest takie wyzwanie nawet nie tyle do edukacji, tylko tego, jak, jak obserwować, mierzyć to, co się dzieje na rynku pracy.
Z pewnością nie każdy może być analitykiem danych. Ja sam raczej nie widziałbym się w tego typu zawodzie. Natomiast zestawienie tej, tej oferty edukacyjnej dzisiejszej w zakładach karnych z zmieniającymi się realiami gospodarczymi i społecznymi jest dosyć, wywołuje wrażenie daleko posuniętej archaizacji tego, co mamy dzisiaj. Tak samo w latach siedemdziesiątych mechanik samochodowy był takim fachem, przysłowiowym wręcz fachem, który dawał sukces życiowy.
Mhm. Mhm.
I w eksperymentalnym zakładzie dla młodocianych w Szczypiornie właśnie nauczano tego zawodu. No a dzisiaj, kiedy ta robotyzacja tak bardzo postępuje, to nawet mechanik chyba samochodowy nie może być pewny sukcesu zawodowego.
Mhm. Mhm. Rozumiem. A odchodząc trochę od tematu edukacji w polskich zakładach karnych, jakbyś porównał zakłady karne, areszty śledcze i to, co jest tym rdzeniem polskiego więziennictwa z takimi instytucjami, gdzie ludzie również są pozbawieni wolności, czyli ze strzeżonymi ośrodkami dla cudzoziemców prowadzonymi przez Straż Graniczną?
A no właśnie, to jest rzecz zupełnie innego porządku, bo nie prawa karnego, ale jednak tych podobieństw jest znacznie więcej, niż można by się spodziewać lub niż byśmy chcieli mieć, ponieważ te ośrodki strzeżone w dużej mierze są zorganizowane jak, są zorganizowane jak zakłady karne. Jeśli chodzi o architekturę, o swobodę poruszania się osób tam przebywających, o takie akcesoria jak, jak, jak kraty czy też druty kolczaste. I jak gdyby to też powoduje, że pewna taka, pewna taka otoczka i taka codzienność osób przebywających w strzeżonych ośrodkach, związana z ich swobodą, taką bardzo prozaiczną, jak to, żeby mieć zapalniczkę, żeby zapalić papierosa albo używać paska od spodni. No są to ludzie odizolowani od świata pod wieloma względami. I rzeczywiście jak zestawić taką codzienność funkcjonowania zakładu karnego z takim ośrodkiem, to jest ona bardzo zbliżona. W literaturze penitencjarnej od lat znamy następstwa izolacji więziennej, psychiczne, społeczne, związane z potencjałem dalszego funkcjonowania w społeczeństwie. I jest oczywistością, że więzienie jest środowiskiem dysfunkcjonalnym z tego punktu widzenia. I tak samo, jeżeli te osoby z ośrodków miałyby wrócić na wolność i w jakiś sposób się integrować ze społeczeństwem, jeżeli by zostały w Polsce, to też narzuca się taka myśl, że one będą miały jeszcze trudniej, że po pobyciu w ośrodku, po pobycie w ośrodku, po tym doświadczeniu quasi-pryzonizacji, ich umiejętności społeczne, ich, ich szanse na, na dobrą adaptację będą tylko mniejsze.
Mhm.
Ale wspomniałeś o areszcie śledczym i to jest też bardzo ciekawe, bo areszt śledczy jak gdyby jest jeszcze czymś z innej bajki, ale przy okazji tych ośrodków też się areszt nam narzuca, ponieważ ustawa o cudzoziemcach przewiduje, w jakich okolicznościach można umieścić takiego człowieka w ośrodku strzeżonym i tam jest katalog, z którego wynika, że jeżeli środki wolnościowe, nieizolacyjne nie są wystarczające, wówczas można sięgnąć po środek izolacyjny w postaci właśnie tego, tego strzeżonego ośrodka. I tutaj pojawia się analogia z instytucją czysto prawnokarną, czyli właśnie z tymczasowym aresztowaniem, które służy, jest środkiem zapobiegawczym, służy zabezpieczeniu toku postępowania, jeżeli te łagodniejsze, nieizolacyjne środki są niewystarczające. Więc to, to taka dwoistość, którą można wskazać w tym momencie.
Mm, powiedziałeś o tych efektach, które mogą być dysfunkcyjne, no ale to, co wydaje mi się jest najbardziej kontrowersyjne w funkcjonowaniu strzeżonych ośrodków dla cudzoziemców, jest to, że w niektórych sytuacjach osadzone są tam całe rodziny, również bardzo młodzi ludzie, dzieci. Jakbyś to skomentował?
Tak, to prawda. To z jednej strony jak gdyby łamie taką klasyczną parawięzienną strukturę, w której są sami mężczyźni i jak sądzę pewne typowe schematy postępowania i typowe patologie dla zakładów karnych zamkniętych męskich mogą być w mniejszym stopniu istotne, ale włącza zupełnie inny problem, mianowicie to, o czym powiedziałeś, czyli trzymanie w zamknięciu rodzin, dzieci, dla których takie doświadczenie oczywiście jest w sposób trudny do zmierzenia, traumatyczne.
Kierujesz pracami Ośrodka Dokumentacji Historii Więziennictwa. Tym, tym w dużej mierze zajmujesz się naukowo. Ale czego nas uczy historia więziennictwa? Jakie mamy pożytki z tego, że poznajemy coraz głębiej hi- historię zakładów karnych, aresztów i tego typu instytucji?
No, historia uczy nas, że prawa karne nie służyły nigdy niczemu innemu, jak tylko zniszczeniu, tak napisał Monteskiusz, więc myślę, że to jest dobre motto, które odnosi się także do historii więziennictwa i tego segmentu prawa karnego. Ja myślę, że historia więziennictwa uczy nas przede wszystkim, że więzienie jest wytworem nie kodeksów, ale kultury, że jest pewnym postępowaniem z czasem zinstytucjonalizowanym, które służyło rozwiązywaniu rozmaitych problemów społecznych. I tak od początków rzeczywiście społeczeństw ludzkich było. I niezależnie od tego, jak było zorganizowane fizycznie czy architektonicznie, niezależnie od tego, kto trafiał do tej izolacji, to zawsze jednak realizowało to interesy może nie tyle władzy, co dominującej grupy w danej, w danej społeczności. I jak gdyby mamy tego ślady zarówno w zamierzchłej historii, kiedy społeczności zwane acefalicznymi izolowały na przykład osoby z jakichś powodów uznane za nieczyste od, od siebie.
Mhm.
Mamy cały taki, taki rozdział dyscyplinowania ludzi luźnych, żebraków, włóczęgów i umieszczania ich w domach pracy przymusowej, by w ten sposób ich z jednej strony jak gdyby usunąć z widoku, a z drugiej strony wykorzystywać ich pracę.
Mhm.
Mamy też całą historię zamykania w, w więzieniach osób chorych psychicznie, zanim jeszcze nie wykształcił się ten, ten, ten jak gdyby ruch leczniczy, prawda, i, i opieki nad, nad osobami chorymi psychicznie. No i wreszcie mamy przykłady zupełnie takie współczesne, kiedy na przykład okazało się, że wskutek zaniedbań ustawodawcy, sprawcy bardzo poważnych przestępstw skazani przed laty na karę śmierci będą opuszczać zakłady karne i coś z nimi trzeba zrobić, ponieważ, ponieważ społeczeństwo tego żąda. I tworzy się specjalne miejsce, które nie nazywa się więzieniem, ale które pełni przecież rolę de facto więzienia i to bezterminowego. Mam na myśli oczywiście osławiony ośrodek w Gostyninie. Więc jak gdyby to jest taka uniwersalna, to jest taki uniwersalny wzór. A jeszcze to, co w tym, w tym momencie mi się nasuwa na myśl, to to, że tak jak więzienie jest wytworem kultury, to także nie w kodeksach i nie w aktach normatywnych leży prawda o więzieniu. To znaczy, jeżeli chcemy poznać prawdę o tej instytucji, o jej funkcjonowaniu, o tym, czego doświadczają osoby tam umieszczone, yy, musimy właśnie wyjść poza tę sferę normatywną i, yy, i szukać yy, na rozmaitych innych polach. Dlatego też w Ośrodku Dokumentacji Historii Więziennictwa gromadzimy rozmaite materiały, oprócz aktów normatywnych także wspomnienia, korespondencje osób, które doświadczyły w jakiś sposób, zetknęły się z tą instytucją. I dopiero z takiego szerokiego, z takiej szerokiej bazy można wyciągać jakieś wnioski o, o tym fenomenie.
Mhm. A jakie były takie najważniejsze punkty zwrotne w historii więziennictwa w Polsce?
No, w Polsce to zawsze jak gdyby trzeba to <clears throat> rozpatrywać w kontekście oczywiście naszej sytuacji politycznej, ponieważ więzienie jest wytworem kultury, ale także jest siłą rzeczy, jak gdyby odbija ustrój społeczny i polityczny.
Mhm.
Dlatego kiedy mówimy o historii więziennictwa polskiego, no to sięgamy najpierw oczywiście do czasów pierwszej Rzeczypospolitej, instytucji karnych tamtej doby.
Mhm.
Wieża górna, wieża dolna, prawda, te takie sztandarowe, ówczesne więzienne rozwiązania. Rozpatrujemy to też w kontekście jednak stanowości tamtego społeczeństwa, ponieważ całkiem inaczej wyglądało wykonanie kary pozbawienia wolności wobec reprezentanta stanu szlacheckiego, inaczej wobec mieszczanina, osoby duchownej albo chłopa. A później jak gdyby no wpadamy już w tę sekwencję zaborczą i mówiąc o historii więziennictwa polskiego, tak naprawdę mówimy o, o ustroju więziennym, o rozwiązaniach penitencjarnych trzech zaborców.
Mhm.
Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy państwo polskie się odbudowywuje, również scala system penitencjarny z, z tych zaborczych, co jest wielkim wyzwaniem notabene, ponieważ nie tylko to jest kwestia legislacyjna, ale też, jak wynika z artykułów w prasie branżowej ówczesnej, pojawiają się rozmaite antagonizmy między funkcjonariuszami z jednego i drugiego czy trzeciego zaboru.
Mhm.
No i wówczas ta myśl penitencjarna międzywojenna, można powiedzieć, zaczyna kiełkować, ale niedługo zostaje przerwana przez brutalność drugiej wojny światowej. No a później jest niewiele lepiej, więc, więc ta historia też to jest bardzo interesujące, że przez pryzmat więzienia, przez pryzmat historii więzienia bardzo ciekawie widać historię polityczną, to znaczy historię społeczeństw i też historię polityczną, która przebija z tych i z dokumentów, i też z relacji osób, które doświadczały więzienia wówczas.
Mhm.
Mhm. A jak powiedziałeś o tej stanowości, wiem, że to jest bardzo szczegółowe pytanie. Mnie interesuje, czy mamy obecnie też tego ślady, czy osoby o różnej pozycji społecznej, już nie stanowej, ale klasowej, w różny sposób odbywają karę pozbawienia wolności w Polsce.
To jest jak gdyby może oczywiście wiem, do czego nawiązujesz, do przepychu filmowego, prawda, pokazanego w rozmaitych produkcjach filmowych, kiedy to wielcy, wielcy tego świata są obsługiwani przez, przez personel, czy też swoich podwładnych w więzieniach. To jest obraz, oczywiście pieniądz, tak jak pieniądz rządzi światem, tak też rządzi w zakładach karnych w dużej mierze, bez wątpienia. Ten przerysowany obraz moim zdaniem raczej może nas prowokować do innego pytania, mianowicie czy nie powinno być innych warunków odbywania kary dla różnych sprawców.
Mhm.
I to oczywiście jest pytanie takie, to jest takie dosyć śmiałe, co w tej chwili mówię, ale y, jeśli chodzi o skalę dolegliwości pobytu w zakładzie karnym, to jest ona bez porównania większa dla osoby, która żyła w bardzo dobrych warunkach przez całe życie, a inna dla osoby, która mm, nie żyła w bardzo dobrych warunkach przez całe życie.
Mhm. Mhm. Czyli to są różne wymiary pytania o równość. Tak? Czy równość wobec kary, czy jednak skoro ta dolegliwość jest inna z różnych powodów, należałoby różnicować karę.
Tak.
No to nas wiedzie w bardzo ciekawych kierunkach, ale wróćmy do tego, co się dzieje w zakładzie karnym. Czy można w nim, czy można, mówiąc wprost, w więzieniu robić coś pożytecznego? A jeśli tak, to co?
To to jest znakomite pytanie. Oczywiście są te takie dwa filary tej oferty penitencjarnej. To przede wszystkim jest wspomniana już przez nas edukacja. No i to bez wątpienia jest pożyteczne spędzanie czasu. Drugim takim istotnym filarem jest oferta terapeutyczna jednak, ponieważ pamiętajmy, że w zakładach karnych przebywają sprawcy przestępstw z niepsychotycznymi zaburzeniami psychicznymi. System terapeutyczny odbywania kary oferuje terapię tego rodzaju sprawcom, chociażby alkoholikom. I tutaj jak gdyby to jest ta, ta fundamentalna oferta, ale wydaje mi się, że trzeba tu wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie o inicjatywach wolontariackich w zakładach karnych, ponieważ na szczęście jest wielu funkcjonariuszy służby więziennej, którzy angażują się w siebie i swoich podopiecznych w tego rodzaju inicjatywy. Często skierowane one są na rzecz zwierząt zaniedbanych, przebywających w schroniskach, niekiedy także osób starszych czy samotnych. I Bardzo często rozmaite jednostki penitencjarne chwalą się wśród swojej działalności właśnie tym, że skazani uczestniczyli w takiej wizycie w schronisku dla zwierząt, opiekowali się tymi zwierzętami, sprzątali ich boksy i wyprowadzali zwierzęta na spacery. I to, jak sądzę, jest zupełnie bezcenna działalność, nie tylko przełamująca tę izolację, której doświadczają więźniowie, ale też chyba najlepiej jak można integrująca ich ze społeczeństwem i pokazująca jednak i społeczeństwu, i skazanym, że jest jak gdyby pole, żeby razem robić coś konstruktywnego.
Mhm.
Także ten wątek wolontariatu, myślę, trochę niedoceniany, jest tutaj bardzo wart podkreślenia.
Mhm. Wolontariat to jedna rzecz, a praca?
No, praca oczywiście także. Skazani mm, pracują jak gdyby w dwóch, można powiedzieć, na, na dwa sposoby, bo jedno to jest po prostu praca, z której mogą uzyskiwać pewien dochód na swoje czy, czy rodzin potrzeby. Jest też element, praca jest też elementem kształcenia zawodowego. Więc tu jak gdyby wracamy do tego, do tego elementu edukacji więziennej.
Mhm.
No, z pracą był zawsze ten problem, że, że jej było za mało dla, dla skazanych. Różne władze próbowały jakoś z tym, z tym walczyć, ale chociaż skazani często są bardzo dobrymi pracownikami i sam pamiętam takie przykłady z rozmaitych takich właśnie albo przedsiębiorstw przywięziennych, albo fabryk, które po prostu zatrudniały skazanych, dowożąc ich, organizując im transport z, z więzienia do, do pracy. To jednak, jak się wydaje, to takie pewne odium społeczne związane z ryzykiem wypuszczania, prawda, przestępców za mury więzienne na tyle wciąż, wciąż pokutuje, że to, że to jest mało popularne społecznie, tak bym powiedział.
Mhm. Mhm. Dziękuję Ci jeszcze raz za rozmowę swoimi refleksjami na temat zakładów karnych, aresztów, ośrodków strzeżonych podzielił się z nami doktor Maciej Tygielski, kierownik Ośrodka Dokumentacji Historii Więziennictwa.